Ja mam pytanie do tego przemówienia, tej informacji pana pułkownika na temat waszych planów, waszej organizacji, to w przyszłości chcecie tu w Poświętnym postawić pomnik. Jakiej to wielkości ma być, jak jesteście daleko po prostu zaangażowani w ten pomysł?
Na wstępie, proszę Państwa, chciałem zacząć swoją wypowiedź na temat pomnika, jego kształtu trudno powiedzieć w tej chwili. Decyzja zapadnie u władz. Wójta, no starostwo może też się wypowiedzieć, może jakoś tam może pomóc. Ale zaczęło się wszystko od tego, że tam, gdzie miała być pasterka, która miała być, to tak jest opisane w filmie i gdzieś tam. Nie zauważyłem tablicy w miejscowości Poświętnem, tablicy, która by, jak to się mówi, była takim drogowskazem do lasu tutaj w Anielinie. Ludzie, którzy jeżdżą tą trasą, jedni wiedzą, drudzy nie wiedzą, przejeżdżają, a na rynku Poświętnym ona by się przydała na tyle, że młodzieży, wycieczkom, tam też byłoby blisko. Ktoś z kościoła przychodzi, wychodzi, wchodzi, on by się mógł wtedy tam zadumać, pomodlić się, pomyśleć i tak dalej. Więc zauważyłem jedną rzecz, że na terenie klasztoru Poświętnym jest tablica upamiętniająca no, morderstwo, śmierć działaczy Komunistycznej Partii Polskiej Gwardii Ludowej. Zresztą bohaterów dla Polaków, którzy są no, w poglądach lewicowych. W związku z tym nie można im się sprzeciwiać ich poglądom, ale uważałem, że za stosowne, żeby taka tablica mogła zaistnieć na terenie klasztoru, niekoniecznie w kościele, wewnątrz bazyliki, gdzieś na murach, gdzieś tam z boku. Na co muszę powiedzieć na ten czas z przykrością, że proboszcz parafii Poświętnej no, jednak nie ma serca ku temu, żeby, jak to się mówi, oddać ten honor żołnierzowi, który oddał życie za ojczyznę. W związku z tym zwróciłem się do księdza proboszcza pismami popartymi przez Światową Federację Kombatantów AK imieniem Antoniego Hedy, pseudonim Szary, partyzanta ziemi świętokrzyskiej.
W stopniu generała.
30 organizacji kombatanckich tam jest na Kamionku w Warszawie w kościele jest zmobilizowanych i oni współpracują. Oni poparli z całą serdecznością. Poparł też były pułkownik, kapelan Wojska Polskiego, ksiądz Żarski, który został odwołany po niefortunnych wypowiedziach, kiedy się to nie podobało naszemu panującemu prezydentowi Rzeczypospolitej Bronisławowi Komorowskiemu. I teraz zastępuje go już następny po śmierci kapelana, który zginął pod Smoleńskiem. No i podejmujemy kroki, oddaję cześć i Wielką pracą pana Mariana Zacha, który do tej pory no, usiłował na pewno coś tam stworzyć na rynku Poświętnym. No do tej pory nie widziałem tego. To mnie zmobilizowało do tego, że postanowiłem zmobilizować ludzi z Warszawy, bo ja mieszkam w Warszawie, zmobilizować ludzi, którzy poprą tą inicjatywę i poparli. Poparli też, bo to tak jak powiedziałem wcześniej, poprzedni kapelan Wojska Polskiego, pułkownik Żarski, poparli też inni tam stowarzyszeni ludzie w Warszawie i te pisma wszystkie złożyłem wójtowi gminy Poświętnem 3 tygodnie temu. I gmina Poświętne, jednak wójt nie dostał poparcia radnych gminy, którzy tą sprawę na tyle odrzucili, że uważają, że jednak muszą się powiedzieć mieszkańcy Poświętnego i to jest przykro to słuchać, bo przecież człowiek, który należałoby mu uświęcić cześć jakąś na rynku Poświętnego, no jednak musimy batalię prowadzić z mieszkańcami, co raczej bym powiedział nie powinno mieć miejsca, bo historia nasza jest na tyle tragiczna, że ona należałoby już skończyć z tymi podchodami bez przerwy, bo za niedługi czas, proszę Państwa, w Polsce będzie tak czy owak, przygotować się musimy, bo należymy do Unii Europejskiej, będzie autonomia śląska. Podejrzewam, że autonomia śląska będzie gwarantem, że żołnierze Wehrmachtu, nie będę mówił o SS czy innych formacjach, które one będą preferować swoich bohaterów narodowych, bo będą uważać, że oni też cierpieli i walczyli.
Będą mieli pomniki.
I to jest po prostu, kłóci się to, że świadomość Polaków, co po niektórych, nie generalizuję sprawy, jednak nie jest taka, jakby należało. Trzeba obciążyć tym edukację, szkolnictwo polskie. Uważam jeszcze w dalszym ciągu teraz, co się zgadzałem, co po niektórzy moi znajomi, bliscy, dalsi, że lata międzywojenne wychowało pokolenie Polaków, którzy potrafili stanąć w obronie walki i obrony granic Polski, mimo tego, że klęska była ze wschodu i zachodu, Rosji Sowieckiej i Niemiec. Pakt Ribbentrop-Mołotow, który pakt diabelski, uczynił z Polski po prostu ruinę całkowitą. Jednak tamto pokolenie zdało egzamin. Natomiast obawiam się, że pokolenie powojenne jeszcze, które dożyło tych lat, co niektórzy się nazywali się żołnierzami wyklętymi, już wymierającymi ludźmi, naszymi rodakami, ale jednak oni się nie dawali, ale z kolei trzeba powiedzieć, że byli też i są Polacy O poglądach lewicowych, komunistycznych, jednak nie zatracili swojej polskość, nie będę ich wychwalał. Ich droga taka jest, jaka jest, zmieniać ich nie będzie. Nie o to nam chodzi, ale idzie o to w tej chwili, że od 80 roku, kiedy powstała Solidarność jako ruch narodowo-katolicki, który miał na celu, jak papież Jan Paweł II powiedział, nie stąpi duch odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. No odnowił, nie można powiedzieć. Naród jest inny, jest wolny, jest niepodległy. Tak w swoich wierszach pisze pan Marian Zach, pułkownik nasz, zacny człowiek, kustosz hubalowych spraw. Ale jednak trzeba powiedzieć, że od lat 80. do obecnej chwili młodzież nasza jest zaniedbana pod względem ideologii narodowej.
Edukacja.
Wstydzimy się tego, że jak narodowy, to musi być i faszysta. Jak narodowy, to musi być jakiś fanatyk nienormalny i psychik jakiś. Za co dziękuję za moje wypowiedzi. One są nie w moim tylko przekonaniu.
Tylko kto to mówi?
Moje środowisko, nasze środowisko, którzy działamy po prostu w Warszawie, chcemy, żeby Polska budowała się, żeby cieszyła się z wolności, która jednak jest zagrożeniem, bo szykują nam, tak jak powiedziałem wcześniej, autonomię Śląska.
Obce nacje.
I teraz kłóci się to, autonomia Śląska, nasza walka tutaj w Poświętnem, żeby zaistniał grób, który będzie upamiętniał. Tablica, nie grób. To będzie coś skromnego, ale na nasze warunki materialne, żeby nie pokazać, że bogactwo mamy. Ale coś upamiętni. Nazwiska partyzantów z Hubalem, którzy tu oddali życie za tą ziemię i za naszą w ogóle ojczyznę. Uprzejmie dziękuję, życzę wszystkim Polakom i Polonii amerykańskiej w Polsce i na całym świecie wszystkiego dobrego. Oby was tęsknota za ojczyzną zawsze nie opuszczała. Dziękuję uprzejmie.
Nie, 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 dziękuję.
Tak.
Też z mleczkiem?
Nie. Tak.
Wy tu na tle szabelek, bracie, wszelkiego uzbrojenia.
Ułan Jerzy Jaciek, kurwa, normalnie.
No.
O Jezu, tu wiesz, żeby to uzbroił, to ile to ludu by uzbroił w to?
No.
Jak musicie policzyć, tylko po jednej sztuce.
No.
O, widzę Kościuszkę, mam w razie Tadzia Piłsudskiego.
A przede wszystkim obrazy, które są na ścianach malowane, to są własnoręcznie malowane przez pana Mariana.
No nie mów, zaraz zobaczymy.
Naprawdę.
A tutaj zbiorów.
No ale jeszcze jedną tu, proszę tu to sobie sfilmować również. Broń w Radomiu łucznik zrobił replikę.
No tak. Z czasów powstania, nie, nie.
Mogę potrzymać go, jak chcesz.
To musi być oryginalnie.
O, teraz dla pana pułkownika, którzy walczyli oddali życie za ojczyznę, chorąży A. Mirecki. Okej. Pięknie, no to tak i to masz o to.
No.
Ale ma pan tu kolekcję, o Boże.
No mam.
I mówimy, że obrazy prawie wszystkie namalowane przez pana pułkownika Mariana.
Prawie.
Prawie wszystkie, no tam ile, może jeden nie.
Ma tutaj tego. Niesamowite to. Niesamowite. Oryginalne, nie?
No to nie jest tak. Te z tyłu są nasze, patrz. Bo akurat...
Te wzorze w ogóle, wiesz.
I to jest też inne jarzmo.
Mhm.
To jest ruskie.
Mhm. No słuchaj, muszą wiesz, to. Ale ma tego człowiek, daj spokój. Naprawdę niesamowity, pamiętajcie, niesamowity majątek.
Spójrz, jakie szabelki.
Słuchaj, namówcie go, żeby
No to już jest gdzieś tam przygotowane, ale chyba nie do nas.
w organizacji. Chociaż trochę tu, słuchaj.
Tak jak Jurek, jak kiedyś przyszło co do czego, to musisz sprzątnąć tą zieloną. Wszystkie te takie stare.
No. Ja wcale nie
Troszeczkę.
Możesz troszeczkę, tak?
Ja Hubalowa.
No,
Nie Hubalowa, w ogóle pierwsza Wigilia w okupowanym kraju.
Tak.
Tak. I my tam co roku teraz jeździmy i tam robimy taką samą wigilię.
4. Też się
Spotykają się
daję w ogóle.
<laughs>
nie nadajesz się do nalewania, bo obok kieliszków leje.
Za mało leje.
Bo jestem niewidomy.
Nie. Jerzy nalewa. Hubalówka tak zwana, to jest hubalówka.
To jest hubalówka.
Tak, możecie wychodzić.
No.